Zdrowe rozmowy w Radiu Jard. Audycja powstaje we współpracy z Uniwersytetem Medycznym w Białymstoku i szpitalami klinicznymi USK i UDSK.
Julia Łata, dzień dobry. Gościem Radia Jard jest profesor doktor habilitowany Adam Krętowski, prorektor do spraw medycyny cyfrowej i badań klinicznych Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku oraz kierownik Centrum Badań Klinicznych Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego. Witam serdecznie.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, dzisiaj będziemy rozmawiać przede wszystkim o cukrzycy. Ile osób w naszym regionie ma zdiagnozowaną cukrzycę?
No trzeba powiedzieć, że cukrzyca to nie jedna choroba, to jest kilka chorób, które w zależności od mechanizmu kończą się tym, że mamy podwyższony cukier, który niestety uszkadza nasze narządy, układy, nasze nerwy, nasze naczynia. Jest to choroba, której mamy coraz więcej. Ocenia się, że w Polsce jest około 3 miliona chorych, 3,5 miliona chorych, ale to rośnie. Jeżeli chodzi o nasze województwo, a tym bardziej nasze miasto, mamy dokładne dane wynikające z badania, które zrobił Uniwersytet Medyczny i to jest około 14% naszych mieszkańców wylosowanych w dużym badaniu Białystok Plus, który prowadzi pan profesor Karol Kamiński, okazało się, że mają cukrzycę. A co gorsze, ponad 40% osób miało stan przedcukrzycowy, a więc są w grupie ryzyka zachorowania na cukrzycę w ciągu kolejnych 5 lat. Można powiedzieć, że problem dotyczy ponad połowy naszej populacji osób dorosłych.
Jaki rodzaj, jaki typ cukrzycy najczęściej jest diagnozowany u pacjentów?
Najczęstszym typem cukrzycy to jest cukrzyca typu drugiego, która jest związana z pewnymi czynnikami środowiskowymi. Oczywiście jest tu czynnik związany z predyspozycją genetyczną, ale w dużym stopniu jest to związane z nadwagą i z otyłością, z takim stylem życia, gdzie za dużo spożywamy kalorii, za mało mamy aktywności fizycznej.
Jakie czynniki wpływają na zachorowanie? Tutaj już pan zaczął ten temat stylu życia, ale gdybyśmy mogli więcej o tym powiedzieć.
No więc oczywiście zaczynając od genów, tak? Jest predyspozycja do tej cukrzycy, jest predyspozycja do otyłości, do rozwoju chorób metabolicznych i jeżeli nasi rodzice, nasi bliscy mają otyłość, mają cukrzycę, no to szansa, że my zachorujemy jest dużo większa. Ale oczywiście musimy sobie zapracować na tą chorobę, a więc tutaj każdy dodatkowy kilogram ponad normę, każdy kilogram masy ciała powoduje, że to ryzyko rośnie, zwiększa się insulinooporność, potem jest hiperinsulinemia. Ten mechanizm powoduje wyczerpanie komórek beta trzustki i prowadzi to do rozwoju cukrzycy. Oczywiście są takie stany w życiu człowieka, które są szczególnie predysponujące. Na przykład u kobiet okres ciąży, kiedy czasami w czasie ciąży pacjentka, kobieta tych kilogramów przybiera więcej niż powinna, tak? I to też predysponuje. Wtedy występuje tak zwana cukrzyca ciążowa. Oczywiście z wiekiem rośnie ryzyko rozwoju cukrzycy, ale tak naprawdę to jest choroba cywilizacyjna. Wynika głównie z tego, że za dużo jemy, za mało ćwiczymy, za mało mamy aktywność fizyczną.
Czyli rozumiem, że żeby zapobiec potencjalnej cukrzycy, trzeba właśnie zdrowo się odżywiać i także prowadzić aktywny tryb życia.
Dokładnie tak.
Jeżeli jesteśmy w grupie ryzyka, to na jakie symptomy, na jakie objawy powinniśmy być wyczuleni?
Jeżeli chodzi o cukrzycę typu drugiego, to jest choroba podstępna. Na początku ona może nie dawać za dużo objawów takich bardzo charakterystycznych, no bo któż z nas nie jest zmęczony, ma uczucie senności, ale pojawia się wzmożone pragnienie, pojawia się często oddawanie moczu, tak pacjent musi w nocy wstawać do toalety. Czasami są to niegojące się rany i oczywiście czasami początkiem cukrzycy może być zawał serca czy udar mózgu, tak? Ale generalnie nawet przez kilka lat może cukrzyca być niewykrywana, jeżeli nie robimy badań, jeżeli nie chodzimy do lekarza, nie próbujemy sprawdzić. I stąd w tym naszym badaniu, o którym powiedziałem, które prowadzi Uniwersytet Medyczny, 14% pacjentów zdiagnozowano cukrzycę, ale z tego ponad 1/3 o tym nie wiedziała. Te osoby dowiedziały się w momencie, kiedy zrobiliśmy im te badania. A badania są proste, bo to jest glikemia na czczo, hemoglobina glikowana i test obciążenia glukozą.
W Centrum Badań Klinicznych Uniwersytetu Medycznego realizujecie Państwo projekt, który się nazywa Zatrzymaj Cukrzycę, Polski Rejestr Diabetologiczny PolRed. Na czym on konkretnie polega?
To jest właśnie odpowiedź na tą sytuację epidemiologiczną. W momencie, kiedy zorientowaliśmy się, że cukrzyca stanowi taki duży problem w naszym społeczeństwie i że za chwilę będzie tej cukrzycy jeszcze więcej, podjęliśmy takie działania. Z jednej strony staramy się dotrzeć do pacjentów, którzy już mają cukrzycę. Zapraszamy ich do Centrum Badań Klinicznych. Staramy się zrobić badania dodatkowe, takich, których często nie robią lekarze w poradniach POZ, czy nawet lekarze specjaliści, bo my zajmujemy się leczeniem pacjentów, ale też robieniem nauki. W naszym Centrum Badań Klinicznych mamy możliwość badania właśnie genów, mamy możliwość badania wielu białek, wielu metabolitów. To nam daje przewagę, że możemy na przykład znaleźć właściwą terapię dla danego pacjenta, terapię spersonalizowaną. Możemy powiedzieć, że dla pani, pana jest taka terapia, która daje lepsze efekty. Także tutaj rzeczywiście to jest dla chorych na cukrzycę, ale też, żeby zatrzymać cukrzycę, to trzeba działać jak najwcześniej, czyli w tym okresie, gdzie mamy nadwagę, gdzie mamy otyłość, gdzie nie udaje nam się zrzucić tych paru kilogramów. I wtedy też proponujemy, oprócz tych badań, które określają stan zagrożenia rozwojem cukrzycy, też proponujemy odpowiednie leczenie, proponujemy działanie profilaktyczne. Bo oczywiście najłatwiej powiedzieć jest, no proszę mniej jeść, proszę się ćwiczyć, ale niestety większość z nas mimo wszystko nie jest w stanie się zmobilizować. Więc tutaj wchodzi leczenie, tak? Jeżeli ktoś ma otyłość, choroba otyłościowa jest chorobą przewlekłą, no to w ramach badań klinicznych, w ramach naszych badań naukowych proponujemy bezpłatnie też leczenie przez jakiś czas pacjentom. No i efekty są bardzo, bardzo dobre.
W jaki sposób można się do Państwa zapisać na takie badanie?
Jest możliwość napisania maila na nasz adres mailowy Centrum Badań Klinicznych oraz można zadzwonić do szpitala klinicznego. Tutaj ten telefon jest 85 831 81 50. To jest bezpośrednio do naszej recepcji i moje koleżanki zapisują pacjentów na konkretne terminy. Mogę powiedzieć, że w ciągu ostatniego półtora roku w ramach tego projektu ponad 1000 osób żeśmy włączyli w kontekście ryzyka rozwoju cukrzycy. Ci pacjenci mieli już stan przedcukrzycowy, większość z nich. Jakie są efekty? Po leczeniu udało nam się średnio zmniejszyć masę ciała o 9 kg, a 80% cofnął się stan przedcukrzycowy, czyli już ten stan, gdzie mamy żółte światło, zagrożenie cukrzycą, 80% pacjenci wrócili do zdrowia, więc to ma sens, to jest działanie, które pomaga. Oczywiście my nie zastępujemy lekarzy rodzinnych, nie zastępujemy lekarzy diabetologów, ale pomagamy, tak? My jednocześnie robimy przy tym badania naukowe, które są ważne, żeby bardziej rozumieć i w jaki sposób leczyć konkretnych pacjentów.
Jeżeli już padnie ta diagnoza i okaże się, że jesteśmy chorzy na cukrzycę, to z jakimi ewentualnie powikłaniami to się może wiązać?
Cukrzyca, która często na początku trwa przez kilka miesięcy, nawet lat niewykryta, a potem, jeżeli jest niewłaściwie leczona, to niestety skraca nasze życie. To jest choroba, która także zwiększa ryzyko zawału serca, udarów mózgu, powikłań o charakterze neuropatii. Niestety nasi pacjenci z wieloletnią cukrzycą mają problemy ze wzrokiem, tak? Dochodzi do uszkodzeń siatkówki, nawet w skrajnym przypadku utraty wzroku. To są te niegojące się rany na skutek zmian naczyniowych czy neuropatycznych. To jest tak zwana stopa cukrzycowa, gdzie pojawiają się też rany na stopie. Pacjent nie czuje, bo też jednym z objawów jest neuropatia. Nie czuje, że ma ranę. Ta rana się powiększa, dochodzi do zakażenia kości i czasami niestety kończy się to amputacją. A więc jest to choroba, można powiedzieć, całego organizmu, wszystkich narządów i układów, bo wysoki cukier jest szkodliwy dla nas. Ale oczywiście temu można zapobiec. Co więcej, teraz wiemy, że możemy cofnąć cukrzycę. To znaczy pacjent, który już ma cukrzycę, kiedyś mówiliśmy, że to jest choroba do końca życia. Teraz umiemy, dzięki nowoczesnemu leczeniu, spowodować, że pacjent wraca do stanu zdrowia, czyli możemy cofnąć cukrzycę.
Czyli są to dobre wiadomości, czyli to oznacza, że tym bardziej warto zapisać się do Państwa na te badania.
Jak najbardziej.
Panie profesorze, chciałam jeszcze poruszyć jeden temat, dlatego że Uniwersytet Medyczny w Białymstoku otrzymał dwie nominacje do tegorocznego konkursu Podlaska Marka. Co to za nominacje i w jakich kategoriach?
A więc tak, żeśmy zostali zauważeni i właśnie to Centrum Badań Klinicznych, które nie tylko się zajmuje cukrzycą, ale my też zajmujemy się badaniami w zakresie różnych chorób, w tym chorób nowotworowych, chorób sercowo-naczyniowych, cywilizacyjnych. I tutaj mamy w ramach odkrycia roku, myśmy Zidentyfikowali, stworzyli taki test, w którym diagnozujemy wcześniej chorobę nowotworową, czyli rak jajnika. To jest ten pomysł na ten test został opatentowany. To jest na podstawie biomarkerów transkryptomicznych, na podstawie mikroRNA. On nie jest jeszcze wdrożony do codziennej praktyki klinicznej, no bo to też wymaga pewnych funduszy i dalszych badań, ale jest to rzeczywiście o wysokiej czułości i specyficzności test, który pozwala wcześniej wykryć chorobę nowotworową. No i całe Centrum Badań Klinicznych zostało nominowane jako instytucja, ponieważ oprócz tego, że zajmujemy się, tak jak już powiedziałem, cukrzycą, mamy też nowoczesne, jedyne w regionie laboratoria, które zbudowaliśmy, laboratoria tak zwane omiczne, czyli wielkoskalowe. To znaczy, że my nie badamy jednego genu, tylko wszystkie geny, jakie mamy. Czyli badamy 25 tysięcy genów. Badamy nie jedno białko, tylko wszystkie białka możliwe, kilkaset, kilka tysięcy. I to samo na poziomie proteomu. Czyli de facto rozkładamy człowieka na takie drobne cegiełki, cząsteczki. Jesteśmy dzięki tej olbrzymiej ilości informacji powiedzieć znacznie więcej o ryzyku choroby, o mechanizmie, o tym, jakie jest zastosowane właściwe leczenie, czyli tak zwana terapia spersonalizowana, terapia precyzyjna. W tym się zajmujemy. To jest obszar naszych badań. Chcemy, żeby każdemu pacjentowi znaleźć najlepszą właściwą terapię.
Panie profesorze, w takim razie ja trzymam kciuki, żeby te nominacje, które państwo otrzymaliście, żeby zamieniły się w nagrodę, a także życzę powodzenia w dalszych badaniach i w rozwoju Centrum Badań Klinicznych. Dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Gościem audycji Zdrowe Rozmowy był profesor doktor habilitowany Adam Krętowski, prorektor do spraw medycyny cyfrowej i badań klinicznych Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku oraz kierownik Centrum Badań Klinicznych Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego.
Zdrowe rozmowy w Radiu Jard. Audycja powstaje we współpracy z Uniwersytetem Medycznym w Białymstoku i szpitalami klinicznymi USK i UDSK.